Hejka, przyszłam właśnie ze szkoły i będę zaraz jeść taką tartaletkę. To się <laughs> chyba tak mówi, to jest taka babeczka z serem. W piekarniach często jest taka. I bardzo ją lubię. Zjadłam obiad, był makaron z takim pesto zielonym. Bardzo dobre. I będę zaraz się brać za zadania i ogólnie szkołę. Patrzcie, kury przyszły do psa mojego. O kurde. Co jest? Ty, ale nic im takiego nie zrobił. Ogólnie jak widzicie, tam jest ogrodzenie, już kończymy. Bardzo fajnie, bo będzie można w końcu spuścić pieska. I strasznie się cieszę z tego powodu. Mamy już prawie skończone. Jeszcze tylko tata musi tam zamówić na jutro brakujące elementy i będziemy już zakładać te siatki. Te, co tutaj ich brakuje. Na tych tam palach. <laughs> Sika. Zakopał. Ogólnie on dużo sika. Bardzo dużo. O, widzicie, tu brakuje jeszcze. Ale jest już git. W ogóle dziękuję Wam bardzo za aktywność ostatnio. Wszystkie statystyki poszły w górę. Naprawdę dziękuję Wam z całego serduszka. Sorry, nie umiem dziękować, nigdy nie byłam w tym dobra. Wróciłam na kanał, wszystko się poprawiło, wszystko poszło w górę, więc naprawdę bardzo fajnie. I dziękuję Wam bardzo. <laughs> Zachęcam również do subskrybowania kanału i wspierania mnie w dalszej pracy. <laughs> Nie wiem, czy to praca, ale w mojej pasji. No. Dobra, odrobiłam zadania. I jeszcze będę się uczyć później z matematyki, ale teraz idę na pole, póki jest ciepło. W ogóle przed chwilą zrobiłam też zamówienie na SHEIN, więc będziecie mieć haul zakupowy za jakieś 2 tygodnie. Także szykujcie się. Jest trochę chłodno, śnieg jak widzicie jeszcze nie do końca opadł, ale jest już spoko, żeby wyjść. Strasznie zimno na tym polu było. Myślałam, że będzie jakoś cieplej i zmarzłam trochę. No mam nadzieję, że nie będę chora. Ale nie no, raczej nie, bez przesady. W ogóle zaczęły mi tu ptaszki przylatywać. Bo mam te ziarenka tutaj i sikorki tu przylatywały. A do puszka właśnie przyszła właściwie koleżanka.
No i sobie tam tak siedzą i coś robią. Właśnie Puszek się często z nią dzieli. Oj, znowu budę obsikał. No mówiłam, że często tak robi. No patrzcie, tak siedzi. A ten się rozgląda. Śmieszne całkiem. Takie dwa słupy soli. Właśnie robię notatkę z podstaw reklamy, bo zapomniałam, że jest sprawdzian. I ja mam taką technikę, że patrzę tutaj, co jest, bo tutaj jest przeważnie, no jak widzicie, dużo i sobie skracam na swoimi słowami. I będę tak pisać na kartkówce, tak no po swojemu po prostu, bo tam jest dużo tekstu i po prostu wszystkie takie rzeczy, takie ważniejsze, po prostu tu piszę. I mam taki jakby łatwiejszy tekst do zapamiętania. Polecam taką metodę, bo mi pomaga. Możecie napisać, jaką metodą wy się uczycie, bo jestem bardzo ciekawa.